O, siema. Siema, siema, Witek, siema. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Dobra. Dobra, robimy. Robimy, jest nadal opóźnienie. Ale robimy. Scratch. Dobra. Jakoś się tak wpisuje. Jakoś jest. A mnie w ogóle słychać? Ale jest opóźnienie. Zaawansowane. Nagrywanie. Czy to jest stream? Opóźnienie stream. O Jezu, zesrałem się. Dobra, niech będzie z 20 sekund. Co? Dobra, chciałem się ponowny klub. Nie wiem, czemu mi nadal pokazuje. Zmiany nie zostały. Tak, chcę zapisać zmiany. I nie wiem. Aktualne ustawienie nie jest optymalne. A jakie jest optymalna rozdzielczość? Tego ja nie wiem. Dobra. A już. Już można się zalogować od razu. O. Następnie projekt. Dobra, i robimy nasz projekt. Ładuje się. No i jak ci minął dzionek? Wita się. Witaku Wawrzyniaku. Ale jest opóźnienie nadal. I to masne. Nie powiem. Jest straszne opóźnienie. Dobra. Od początku. A ja bym chciał tak. Gdzie jest ta kamera? Where is camera 2? O, here. Kiedy ten duży kliknięty, zmień sen.
Oczywiście to zmień tu na backdrop. Nie. Nie, trzeba będzie w kontrolę i zatrzymaj. Zatrzymaj inne skrypty duszka. Nie. Nie, poczekajcie. Kurczę. Dupa. Bym powiedział. Trzeba będzie znowu zrobić case żeby... Zobaczmy, czy to zadziała. Zabijmy się tak jakby. Można tak powiedzieć. Zobaczmy. Aha, muszę kupić kamerkę. Kupujemy. No i nadal żyje. Dobra, jakaś taka gierka jakoś się przejdzie przez tą minigierkę. Ale jest opóźnienie. I to masne, nie? Trzeba to zmienić. To opóźnienie trzeba będzie zmienić, kochani. O. Zginąłeś. Nie, poczekajmy. Nie dajcie na tą kamerę. Chyba. Aha, trzeba dodać lub. Po prostu tym dzbanem. Jestem dzbanem po prostu. Kurde no. Lub równe. Życie. Gdzie jest życie? O, here. Pyk, pyk, pyk. I powinno zadziałać. Dlaczego to się tak zbugowało? Nie wiem, to są bugi czasami. Nie wiem, ten program się buguje. A kurde, jestem dzbanem. Nie mogę spaść poniżej 10. Przecież to jest takie łatwe do ogarnięcia. No. Jestem po prostu takim dzbanem, no. Pyk, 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 pyk. I 10. I dyszka. Pyk, idziemy do rzeczy shop.
Działa. Nie mogę nic zrobić. Dobra. Dobra, jeszcze trzeba zrobić, żeby to ładnie, estetycznie wyglądało. Kiedy tło zmieni się na backdrop. Backdrop 2. To też trzeba będzie zrobić. O Jezu, tyle roboty. Kiedy tło zmieni się na backdrop. Backdropę. Na backdrop 2. To ukryj. I pykło. I pyka. Ładnie będzie estetycznie. Przyjaciele. O. Backdrop 2. Kolejny. No i taka to żmudna robota jest, no ludzie, ludzie. A jak tym wita się gnom? Kiedy będzie gnom? Nie, to już chyba zrobiłem. Chyba. Tak na wszelki wypadek. Kiedy tu mi się na backdrop 2. Ukryjmy. Zobaczmy. Pyk, pyk, pyk. Zabijmy się. Zabijmy się. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Ten konon mnie rozwala. To 10 najsmutniejszych śmierci bohaterów. Po prostu. Kurde, no to co teraz? Sypukcje by się przydały. Tu trzeba będzie zrobić konon YouTube. Konon YouTube. Grafika. A to będzie idealnie, to będzie zarobiste miejsce. Konon tańczy, a major zarywa. Dobra, zapiszmy to. Dobra, grafikę jako Konon YouTube. Będzie takie. Potrzebuję przecież. Nie, nie chcę pokój reżyserski. Reżyserski. Pyk, pyk, pyk. I zobaczmy, musi to być. Trzeba trochę poczekać. Pyk, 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 pyk.
Zatrzymaj mi to. I teraz trzeba duszka wczytać oczywiście. Nie, nie chcę wybrać duszka. Wczytaj duszka. O, Konon YouTube. Otwórz. O kurde, ale on jest wielki. Trzeba go tak trochę zmniejszyć. 25. O panie. Nie, wziąłem na 50. 50. Dobra, tak gdzieś 70 niech będzie. O. Idealnie. Idealnie, ludziska. Idealnie, perfekto. Zrobiliśmy. Dobra, teraz trzeba go zakodować oczywiście. To wygląd ukryj. Ukryć trzeba i kiedy też na bedroom to też trzeba ukryć. I kiedy tło zmieni się na tło 7, to pokaż. I pokaż to. I zobaczmy, czy to zadziała. Pracuj na kasie. Pyk, pyk, tak. E, W, E, pyk, pyk, pyk. Trochę sobie takie... Już mi się chciał, zapiszmy. Tak na wszelki wypadek. I jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. Super minigierka zręcznościowa to jest. To jest po prostu super minigierka. I poczekaj. Też i też zmienne. Pokaż zmienną oczywiście sypukcję. Michał. Gdzie ta zmienna to sypukcja? O Jezu, wszystko muszę od początku. Takie trochę bez sensu bym powiedział. Tak średnio bym powiedział. Przecież. Pyk, pyk, pyk. Jak ci mi minął dzień, kurczę, no. Kurde, mole ci fasole. Bo mi spoko. Spoczko. Spoczko mi minął dzień. Nadal jeszcze. Przecież nie trzeba chwalić. Dlaczego mam to już 10 sypukcji? Aha. Trzeba ustaw sypukcję na 0.
Nie, nie, nie chcę normalny widok. To tutaj gdzieś tu sypukcja. Dobra, i konon YouTube. Konon oryginał. I trzeba jakiś komentarz.
Kochani moi,
O Jezu.
zwracam się do Was z serdeczną prośbą w sprawie interwencji.
Dobra, jakiś byle jaki.
Sport. Sport to zdrowie.
A? A! O. A mogę skopiować go? Dobra. Niech będzie ten. Ej, a ja mogę skopiować do Scratcha. Awatar. YouTube.
Mam tutaj niebezpiecznego człowieka.
Zobaczmy co zrobię. Dobra.
Dawaj ten telefon! Proszę Państwa, naprawdę.
Dobra, niech będzie ten.
Trzeba uprawiać sport, grać w warcaby, szachy, wszystkie w karty, na rowerze jeździć, na łyżwach, na nartach, na wszystkim.
Zapisz grafika jako kom. Będzie kom. Nie chcę papieru rzeszowski. Kurczę, nie. Kurde, jak mi tu telefon zaśmiał. Teraz
Dziękuję.
czytać duszka. Komentarz, otwórz. Dawaj gdzieś tak 25. O. Niestety chyba się nie da ustawić losowych, coś mi się tak zdaje. Coś mi się tak zdaje, że się nie da. No, a dajcie. Maluj duszka. Czarny oczywiście. Czarny jest fajny. Powiedz, że ulan umrze. Dobra, niech będzie. Ctrl C. Cancel. O. Lul. Dlaczego to się tak zbugowało? Tak dziwnie. Nie, nie, usuń mi to, usuń.
Usuń mi to. Z mych oczu. Pięknych. A to się... A mogę... A nie mogę skopiować Damian Olewnik. Kontrol. Nie, nie chcę. Kurczę. Zdejmij mi to. Góry. Ctrl C. Ctrl V. Co? Nie. Nie, kurde. Wróć, wróć z tym wszystkim. Cofnij mi to, usuń mi tego duszka. Mi z oczu, ja nie chcę mieć takiego czegoś. Nie chcę widzieć takiego czegoś. Tego czegoś. Pyk. Kurde, C. Ctrl C. Trzeba nowego duszka. Ctrl C. Ctrl V. No i gdzie to jest? Gdzie to jest? Weź grać. Halo, kurde, ja chcę. Tu Enter. Okej, i trzeba tak na 20. Nie, no. Na 50. No. Gdzie to jest? To już tego nie widzę. Kurczę, ruszaj tym czymś. Dobra, jakoś. Dobra, jakoś. O, będzie. Za twarz Kononowicza.
Mogę to skopiować? Mogę. C. Ctrl C. I trzeba wczytywać. Nie, nie, kurde, jakieś szczytywanie. Maluj. Trzeba pomalować go.
No i co, Krzysiu, co tam się stało?
No, do Choroszczy.
Ale po co, na badanie?
Na badanie.
Na badanie, tak?
Na badanie.
A odwiozą potem w razie czego?
A ja wiem? Nie wiem. To wiesz co?
No.
Za twoje nagrywanie powiem, że ty nagrałeś, że ja sobie życie chcę odebrać.
Mogę wrzucić jakąś
Że ja?
czcionkę.
Tak.
On też nagrywał.
Tak.
Bo to wiecie, żeby się
A ty chcesz odebrać sobie życie?
Nie.
No to ja nie rozumiem, o co chodzi.
Ja właśnie też nie wiem.
tego wszystkiego.
To poproś, żeby cię odwieźli chociaż. Nie wierzę w to.
Dobra. Mam to gdzieś. Tak wiecie. To będzie wersja beta, jakby co.
Będzie dobrze. Zobaczysz.
Jarek, bądź tutaj.
To jeszcze nie jest wersja wydania.
Tylko po dachach nie łaź mnie.
Wygląd.
Grębarze.
Ukryj. Aha, trzeba takie.
Dzień dobry Państwu. Jestem na ulicy Kopernika. W McDonaldzie.
Ukryj.
Idę kupić sobie McDonalda. Ty, Heniek, podaj toporek. Będę żebro.
Podasz toporek?
Ja nie Heniek.
Przesuń to.
A może być Heniek.
Dobra. Jakoś tak będzie, dobra, mam to. Mam to gdzieś. Niech tak będzie.
Kurczak. Też.
Takie randomowe tytuły, ale na spokojnie.
My dostaliśmy zgłoszenie, że pan chce sobie żyły podciąć.
Gdzie to
Samobójstwo.
Nieprawda.
Ja dopiero niedawno wstałem.
Wiecie co?
Zjadłem,
Aha.
Ktoś ma...
przyszedł.
Tu!
Tego.
Bo mnie dosyć już.
Tu na
Ja jadę do komendanta.
Proszę pana, my z tego zrobimy odpowiednią
7.
Tak, tak, tak.
dokumentację, żeby takie procedery karać
Dobrze, dobrze, no bardzo dobrze, no.
O,
odpowiednią osobę.
Ja bardzo proszę, bo wczoraj było...
Ale na spokojnie, będę zarobię na tym milion.
Panie Krzysztofie, to my zrobimy.
Zarobię na tej grze milion.
Wczoraj na... Krzysiek, nie denerwuj się.
Będę milionerem.
To będzie brudny, a później major powie: o ty skurwysynie!
Mówię wam.
Zajebany chuju, ty brodasie!
I tak to się robi.
Ty ciemoku, ty! Nie! Ja powiem prawdę dla ludzi.
To wszystko, no to jest proste.
Ty ciemoku, ty!
Tylko trzeba myśleć.
Nie możesz się umyć?
Aha, pokaż. Takie to. Sroki. Pyk, pyk, pyk.
Rower mój starodawny.
Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk.
A rower.
Kiedy tu się ładuje jeden. To tu nie? A, ukryj.
Impra jest tu, a ludzi w pizdu. Czuję to moc, bo naćpany całą noc. Balet jest tu, ludzi ze stu. Mam białą moc i lecimy całą noc.
I zobaczmy. Może to zadziała. Nie mam lepszy pomysł. Scena.
Ha, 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 ha.
Tła. I światło 7.
Już? Dzień dobry Państwu. To ja, Montuża na łoni, leżę sobie, odpoczywam.
To może byśmy czymś wypełnili czerwienią. Czerwienią. Bym to wypełnił.
Kasza, kukus, kukus.
Mogę na przykład z 50.
Taka kaszka kukus. Ha, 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 ha.
O mój Boże.
Od łosia i od
Będzie takie czerwone. Wiem, jak to będzie wyglądać. Trzeba trochę...
bubra. Nie, nie od bubra. Przepraszam, bo to niedawno rozmawiałem przez telefon.
Musi być to zabójcza precyzja.
Ha, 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 ha.
Kurde, trochę wyjechałem, ale nic nie szkodzi.
Jestem teraz rokondrelowiec.
Nic nie szkodzi, że nie wyjechałem.
Pana mana.
Trzeba przy tej pracy się skupić.
Chcę powiedzieć, że od lat 40 do lat 16
Nie wyjechać. Kurde, kurde. Jedziesz, jedziesz, stary, jedziesz. Dobra. Trochę się wyjechało.
Ha, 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 ha. Co to jest?
Jest.
Kasza mulgur, gur, bulgur, kasza bulgur.
Jest. Robimy. Dobra. Pracujemy na kasie, tak
Ludziom za
Powiedz, że
pyk.
20 tysięcy subskrypcji mam.
powiedz, że
O, taka szybka migiełka.
Przepraszam, proszę się nie odzywać.
Pyk, pyk, pyk.
od ulicy, wie pan, rośli sobie, kwitli i tak dalej w
Szybciutka minigiełka.
No, mówi pan do widzów, nie do mnie tylko.
ogródku. Ja mówię do kamery.
Szybciupeńka. A mi chyba powinno się nie słyszeć.
Dbam o siebie. Może któraś ślicznotka może będzie chciała się poznać mnie.
Daje fajnie, wszystko działa. Jak powinno. Sukces. Ludziska, sukces.
Mus,
No właśnie, to pszne.pl, o jest, useless.
musili.
A to chyba
Po co dodałem te pszne.pl?
do zupy mlecznej. O, pełra.
Chyba, żeby to w ogóle nie działa, to wisi najlepszy youtuber w Polsce jeszcze. No. No i chyba czas, żeby zakończyć nasz streamek. Pa, pa.